Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na drugi odcinek serii Co zaskoczyło mnie po przyjeździe do Szkocji. Ostatnio opowiadałam Wam o tym, co zaskoczyło mnie na zewnątrz, w okolicy, a dzisiaj opowiem Wam, co zaskoczyło mnie po przekroczeniu progu, czyli w mieszkaniu. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. To chyba większość z Was wie, ale stwierdziłam, że chcę o tym powiedzieć. W Szkocji są inne gniazdka i wtyczki. Tutaj Wam wrzucę filmik bądź zdjęcie, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądają. Także przyjeżdżając do Szkocji, ogólnie do Wielkiej Brytanii, nie zapomnijcie wziąć ze sobą przejściówki. Drugim faktem będą wykładziny. W Polsce, idąc do dyskoteki, baru czy klubu, napotykamy raczej pod swoimi nóżkami parkiet bądź kafelki. Jakie było moje zdziwienie, gdy po wejściu do restauracji zauważyłam ogromny dywan rozłożony na całej powierzchni lokalu. Ale nie w tym sęk, bo mówiłam na początku, że będę mówiła tutaj o mieszkaniach. Także jakie było moje zdziwienie, gdy po wejściu do mieszkaniu w przedpokoju znów zobaczyłam dywan. Mi ten pomysł nie za bardzo się podoba. Może gdybym miała troszkę mniej lat, nie zwróciłabym na to uwagi, ale teraz, gdy muszę sama sprzątać w mieszkaniu, wiem, jakie to jest utrudnienie. Gdy w domu są położone kafelki, to wiadomo, bierzemy zmiotkę, raz, dwa zamiatamy i jest posprzątane. Gdy jest dywan, jest trochę ciężej, bo trzeba wziąć odkurzacz, poodkurzać, no jest to, jest to utrudnienie. Także Szkoci mają obsesję na punkcie miękkich powierzchni nie tylko w miejscach publicznych, ale i w domu. Trzeci fakt jest taki, że w Szkocji w łazienkach nie ma kontaktów. Także nie wysuszymy tutaj, ani nie wyprostujemy włosów w łazience, tylko musimy brać prostownicę albo suszarkę pod pachę i biec do innego pokoju. Dla Szkotów to chleb powszedni, są do tego przyzwyczajeni. Dla mnie na początku był to lekki, lekki dyskomfort, ale da się do tego przyzwyczaić. Czwartym faktem jest to, że pralka znajduje się w Szkocji w kuchni. W każdym mieszkaniu, no wiąże się to z tym właśnie, że w łazience nie ma kontaktu. I piątą, ostatnią już rzeczą będą okna. Nie wszędzie one tak wyglądają, wręcz jestem pewna, że nie, ale na moim osiedlu, w mojej okolicy można zobaczyć tylko takie. Tutaj Wam wrzucę zdjęcie, żebyście mogli zobaczyć, o co mi chodzi. Jak możecie zauważyć, otwierają się tylko i wyłącznie te dwa małe lufciki na górze, co jak dla mnie jest pomysłem po prostu beznadziejnym, z tego względu, że gdyby w mieszkaniu się paliło, a osoba nie miałaby dostępu do drzwi, musiałaby po prostu <laughs> wybić okno, bo przez malutkie lufciki by się po prostu nie zmieściła. No i tyle, to by było dzisiejsze pięć faktów i już niedługo zapraszam Was na kolejne. Jeszcze chciałam Was przeprosić, że filmik jest tak pocięty, ale mój sąsiad stwierdził, że dzisiejszy dnie, dzień jest idealnym dniem na remont.
I nie chciałam, abyście słyszeli w tle wiertarkę bądź młotek, dlatego mówiłam dość zwięźle, dość szybko, no i tak, żebyście nie usłyszeli wiertarki bądź młotka. Także jeżeli filmik mimo wszystko się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się już niedługo.